Oficjalnie mogę to powiedzieć. Odprawa przed pierwszym spotkaniem w arenie Jaskółka po tak długiej przerwie. I to od razu spotkanie z Łomżą Vive Kielce, a w niej nie kto inny jak Kielczanin Aleksander Pinda. Pierwszy mecz w arenie to dodatkowy stres, czy raczej czysta przyjemność?
Czysta przyjemność, nie mogę się już doczekać pierwszego meczu w arenie z zespołem i mam nadzieję, że pokażemy się jak najlepiej.
Kielce nie są obce dla Aleksa. Co może powiedzieć o tej drużynie?
No jest to jeden z najlepszych zespołów w Europie. Na każdej pozycji mają jednego z najlepszych zawodników. No i będzie trudno w sobotę, ale damy z siebie wszystko.
Jak wygląda podejście do meczu ze zdecydowanym faworytem?
Znaczy podejście, przygotowujemy się do meczu tak jak do każdego innego. Wiemy, że nie jesteśmy faworytem, ale no nie będziemy chcieli pokazać jak najlepiej przeciwko zespołowi z Kielc i nie damy łatwo za wygraną.
I oczywiście na końcu pytanie z kategorii luźnych. Jak Aleks czuje się z tym, że jest jednym z niewielu zawodników, który może spojrzeć prosto w oczy Tomaszowi Gębali?
Czuję się z tym dobrze, no to jeszcze nigdy nie miałem okazji stać przy Tomku. Zobaczymy w sobotę, jak to będzie. Zapraszamy w sobotę na mecz o 17 w Arenie Jaskółka przeciwko Łomży Vive Kielce. Liczymy na Wasze wsparcie.